Spore zmiany na grobie Gabrieli Kownackiej. Wiąże się to ze śmiercią bliskiej jej osoby. Będąc na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie poszliśmy odwiedzić grób Gabrieli Kownackiej, 58 litrów. Na początku nie mogliśmy natrafić na mogiłę, gdyż była ona pokryta kwiatami i wieńcami z pogrzebu. Okazało się, że 8 maja zmarła mama aktorki, Izabella Kwasz, która dożyła pięknego wieku 99 lat. Gabriela Kownacka zmarła 30 listopada 2010 roku na raka piersi i została pochowana w grobie swojego ojca, Ottokara Kwasza, plus 70 litrów, na cmentarzu ewangelicko-augsburskim przy ulicy Młynarskiej w Warszawie. Po latach do mogiły została dochowana mama aktorki, Izabella Kwasz, która we wrześniu obchodziłaby setny urodziny. Grób Kowackiej i jej rodziców znajduje się nieopodal grobowca, gdzie spoczywa znany operator filmowy Edward Kłosiński, plus 65 litrów, mąż Krystyny Jandy. Pochowani są tam także rodzice aktorki, Ryszard, plus 68 litrów, i Zdzisława, plus 89 litrów. Alejkę obok pochowana jest z kolei Małgorzata Braunek, plus 67 litrów, z mamą Rutą, plus 88 litrów. Na cmentarzu ewangelicko-augsburskim pochowany niedawno został także aktor Miłogost Reczek, plus 60 litrów. Spoczął on w maleńkim grobie w tak zwanym Ogrodzie Pamięci. Pokaźny grób ma natomiast Jacek Skubikowski, plus 52 litry, kompozytor i piosenkarz, który z wykształcenia był doktorem prawa, którym został kilka miesięcy przed śmiercią. Jeśli chodzi o sąsiadującą nekropolię, cmentarz ewangelicko-reformowany, to pochowani są tam między innymi Anna German, plus 46 litrów, reżyser Waldemar Dziki, plus 59 litrów, Marian Kociniak, plus 80 litrów, z żoną Grażyną, plus 78 litrów. Czy Zygmunt Malanowicz, który został pochowany w grobie ciotki, aktorki Marii Malanowicz-Stępowskiej, plus 43 litry, która przypadkowo zginęła w czasie akcji referatu 993, w okryptonim Wapiennik, 8 października 1943 roku w kawiarni Bar za Kotarą przy ulicy Mazowieckiej w Warszawie, gdzie była kelnerką, niedawno powstał nowy nagrobek. Są tu także groby inżynier Andrzeja Przeradzkiego, plus 72 litry, męża piosenkarki Magdy Umer, piękny grobowiec, który powstał w miejscu małej mogiły, oraz niedawno zmarłego aktora Józefa Skwarka, plus 84 litry. Czyli słynnego Adasia Cissowskiego z Szatana z siódmej klasy, 1960, który został pochowany w kolumbarium.